Zdecydowanie. Ślicznie. Gdzie tam źle, dalej wyglądam pięknie, czuję się piękna i zajebiście jest. Ku twojemu zdziwieniu w twojej sukience było ci bardzo do twarzy. Patrząc na swoje odbicie w pięknym, w pękniętym lustrze, dostrzegłaś, że niewiele w tobie pozostało z monarszego majestatu, mimo to twoje oczy nadal śniły blaskiem pełnej szlachetnej i godności. Nawet bez jedwabnej sukienki masz w sobie mnóstwo królewskiej gracji. Przebierzmy i ciebie, zaraz będzie musiał wracać do Wyatta. Może Deliach też nie znajdziemy nic takiego, żeby nie było brzydkie. Ale ten strój, który jej kupiłyśmy, trzeba przyznać, że jest piękny. Dobrze, daj mi chwilę, poszukam czegoś dla siebie. Delia zaczęła przeglądać zawartość półek, wreszcie znalazła sukienkę w trochę mniejszym rozmiarze. Ta będzie dobra. Warstwa po warstwie Delia zdejmowała wspaniały strój z Szachda, aż została w samej bieliźnie. Smutne to, bo ten strój same dla niej kupowałyśmy. Zauważyłaś, że do wnętrza jej uda przywiązany był mieszek, który do tej pory dobrze skrywała luźna sukienka. Hmm, wiedziałam już kilka razy ten woreczek, ale nadal nie wiem, co jest w środku. <gasps> O Jezus, Delia ma taki tutaj przy udzie. W bieliźnie pierwszy raz Delię widzimy. Takie tam, moje osobiste drobiazgi, nie warte twojej uwagi. Wszystko, co ma związek z tobą, jest warte mojej uwagi. Posłucha, posławszy ci uśmiech, Delia włożyła wyraźnie znoszoną sukienkę, ponownie skrywając pod sobą swój maleńki sekret. Taka niewinna dziewczyna, jak ona skrywa pewną niejedną tajemnicę. No i każdy ma do tego prawo w sumie. Ja w ogóle bardzo lubię Delię i postacie z Heart of Trespia są genialne, nawet te żeńskie, bo nie we wszystkich historiach przepadam za żeńskimi postaciami, w sensie w niektórych nawet bardzo lubię, a w niektórych tak totalnie nie, więc to jest taka sinusoida, a na przykład Delię bardzo lubię. Delia nie zareagowała na twoje zaintrygowane spojrzenie z uśmiechem, przyglądając dalej ubrania. Nie oglądałaś ubrania służącej, w twoim umyśle zrobiło się pytanie, które od razu zdałaś przyjaciółce. Delia, wychodziłaś wcześniej z zamku, żeby kupować zapasy, prawda? Czy już wtedy wiedziałaś, że mój lud cierpi? O, taka sukienka. W sumie nie taka zła, nawet w sumie ładniejsza od tej, którą miała jako pokojówka na początku chyba tego y, pierwszego sezonu. Nie pamiętam już, jak ona wyglądała, ale kochani, ja nie znajdę, ja znajdę. Zaraz poszukamy. Kochani, strój Delii mm, <laughs> z początków pierwszego sezonu. Tutaj mamy ten teraźniejszy strój Delii i mi się szczerze wydaje, że ten, który ma teraz, jest ładniejszy. Tutaj mamy Delię jako mm, dużo młodszą, jak miała czternaście lat. Tutaj Delię w jaskini, jaskini <laughs> Boże, w obozie Giselli, bardziej w stroju rozbójniczki. Tutaj chustę Delii, pierścionek, Delię w stroju specjalnym Szachda.
W Delię w stroju szachda, ale tym niespecjalnym, darmowym, nie za diamenty. Szachda jakieś tutaj bardziej takie wystawne. Szachda znowu. Szachd. <laughs> Szachda. Kolczyki. Tutaj chyba już trzeci sezon w ogóle. Jakie spoilery, jak będzie Delia wyglądać. O Jezu, tutaj zajebiście wygląda. Wygląda już jakby była trochę starsza. O matko, tutaj to jakby dwadzieścia, kurde, nie wiem, o Boże. Tutaj jest strasznie zrobiona, w ogóle niepodobna do siebie kobieta. Łomatko, kim ty jesteś? Jesteś tobą. Dobra, lecimy dalej do odcinka. Już dalej, a nie denerwuj się. Niezupełnie. E, wozili nas w, w powozach, jeździliśmy od razu do miast i na targowiska. Wiedziałam niewiele więcej od ciebie. Aha, już się przebrałam. Idziemy? Tak, chodźmy. Okej. Po wyjściu z garderoby rozejrzała się szukając Reinholda, ale nigdzie go nie było. Służący poinformował was, że Wyatta zaprowadzono pod bramę. Idąc za zamkowym sługą, przeszłyście z Delią do wewnętrznego dziedzińca, cichą, praktycznie nie, e, niepilnowaną ścieżką. Doskonale pamiętam tę dróżkę. Razem z Wyattem szliśmy nią, zmykając się z zamku. Gdy tak szliście, dołączył do was wydział, oddział królewskich gwardzistów. Poprzednio musiałam chować się przed strażą, bo miałam zostać w zamku. Tym razem strażnicy towarzyszą mi, chcąc dopilnować, bym znalazła się poza jego murami. Cóż za ironia. Zgadałaś do jednego ze królewskich gwardzistów. Gdzie jest kapitan Gillot z Wyattem? Mężczyzna pokręcił głową i dał ci znak, żebyś szła dalej. Pewnie rada zakazała im z nami rozmawiać. Boją się, że mogłabyś... Zerknęła na otaczających was strażników, po czym zamilkła. Mają prawo się bać. Gdybym jednak postanowiła wrócić na tron, uczyniłabym to bez przelewania krwi mojego ludu. Żołnierze spojrzeli po sobie, słysząc twoje słowa. Następnie skierowali wzrok na ciebie. Ich oczy wyrażały wdzięczność. Gdy dotarliście do zamkowych wrót, ujrzałaś kapitana Gillota, niosącego na plecach nieprzytomnego Wyatta. Jego wierny koń bojowy stał nieopodal. Reinholda dzieliło e, od nich kilka kroków. Spojrzał na ciebie, ale nic z tego nie powiedział i jego oczu wyzierała pustka. Gdy już się udało oderwać od niego wzrok, podeszłaś do kapitana Gillota, złożona z gwardzistów. Ostawiła ost- podążyła twoim śladem. Odejdź. Królewscy gwardziści zasalutowali swemu dowódcy i się oddalili. Obejrzałaś przesiąknięte krwią bandaże owinięte wokół ciała Wyatta. Jego jasne włosy związane wilgotnymi kosmykami pociemniały od czerni. O matko, Wyatt jest nieprzytomny. Odzyskał przytomność? Nie. Przeżył dzięki wrodzonej krzepie, ale musisz go wyleczyć, Annabel, bo inaczej niedługo wzniesie, wzniesie ducha. Kapitanie Gillocie, zajmę się nim.
Pójdzie kapitan z nami? Jak mógł kapitan tak postąpić z swoim synem? I will take care of him. Influencer. Po ranach nie zostanie choćby blizna, żeby nie, nic nie przypominało o tej potwornej karze. Obiecuję. Dzięki, Anabel. Ciężko mi jak ojcu obarczać cię tym brzemieniem. W- wybrałbym inne rozwiązanie, gdyby takie istniało. Wyatt poświęcił mi całe swoje życie. Pilnuje mnie jak oczka w głowie, choć przy tym nie wie, że on bardzo dużo dla mnie znaczy. Ochronię go teraz, tak jak on zawsze chronił mnie. Nigdy nie będę dla niego ciężar- dla mnie ciężarem. I właśnie dlatego możesz liczyć na moją dozgonną lojalność, Anabel. Zasługujesz na szacunek z powodu swojej dobroci, szlachetności i honoru, a nie królewskiego tytułu oraz współczucia, którym podążam, i skłonności, i wpływ, i wszystko w tej historii. Kapitan Królewskiej Straży odwrócił głowę, kierując wstężone, zatroskane spojrzenie na syna. Jego oczy były pełne ojcowskiej miłości. Chciałbym pójść z wami, ale jego królewskie mość nakazał mi pozostać w zamku. Wuj Osmond nie pozwala panu wychodzić z zamku? Tak, naprawdę zdecydowała o tym rada. Boi się, że możemy nawiązać spisek przeciw jego królewskiej mości. Pomyśleli dosłownie o wszystkim, na długo przed moim powrotem. Z tego, co słyszałem, rada była zdeterminowana, by pozbawić cię korony. Ostatecznie jednak to jego królewska mość podjął decyzję, by tak się stało. Chciał mieć pewność, że przestaniesz stwarzać zagrożenie. Rozumiem. Uważaj na siebie, dobrze? Teraz jesteś zdana sama na siebie. Wskazałaś głową Reinholda i Delię. Proszę się nie martwić, kapitanie, nie zostałam sama. Nie jestem już hrabią, pozbawiono mnie maj- y, majątku, srebra i ludzi. Nie zdołam cię ochronić, ale a na niewiele się przydam teraz. No cóż, nie potrzebuję nic z tego, co wymieniłeś, zależy mi tylko na tobie. Ugh, chciałabym to powiedzieć, ale kurde, ja muszę iść w stronę Wyatta w... Muszę wybrać jakby między Reinholdem i Wyattem, chyba że znajdę gdzieś, kochani, w solucjach informacje o tym, kiedy trzeba wybrać. To wtedy możemy wybrać jednak ten wybór. Ale zaraz sprawdzimy, zaraz, kochani, sprawdzimy. I na to, kochani, żebyśmy musieli podjąć decyzję do szóstego odcinka, ponieważ w szóstym odcinku trzeba definitywnie wybrać Reynold czy Wyatt, ponieważ z Reynoldem można wtedy wejść w związek taki już, wiecie, oficjalny. Dlaczego to sprawdziłam? No ponieważ chcę jak najlepszą wersję tego wszystkiego, więc mm, jak na razie możemy jeszcze troszeczkę. Mam nadzieję, że ja sobie nie spierniczę relacji z Wyattem. Nie, ja się boję trochę ryzykować. Dobra, przyjaciel zawsze może się przydać. Po co ja to robiłam, jak ja i tak, i tak? Wystarczy, że będziemy chronić siebie nawzajem, dobrze? Od teraz jedziemy na tym samym wózku. Rej, y, twoje relacje z Reinholdem uległy poprawie.
Cała sytuacja może się wydawać przygnębiona, beznadziejna, ale jeszcze nie wszystko stracone. Wiem o tym i wie o tym Wyatt. Właśnie dlatego nie złamaliśmy złożonej przysięgi. Nie mieliśmy innego wyjścia. Musimy trwać na posterunku w oczekiwaniu na powrót naszej królowej. Kapitanie Gillocie, obiecaj mi, że nigdy nie zrezygnujesz z prawa do tronu i nie ustaniesz w walce. Daj mi słowo, że odzyskasz należny ci tytuł. Pewność bijąca z jego słów rozbudziła w tobie ducha walki. Daję panu słowo, kapitanie Gillocie. Świetnie. Kapitan Gillot przywołał bojowego wierzchowca, a zdjąć z niego go łuk. Warunki na jego powierzchni świadczyły o tym, że kapitan Królewskiej Gwardii szczyci się tym orężem. Wyatt opowiadał ci o tej broni. Wiesz, co to jest? Struna serca szept z duchów. Mój ojciec podarował panu ten łuk. Tak. Nasz najlepszy łuk, wykonał go z mocnej czerwonej kory. Jest wytrzymały od każdej broni pochodzącej z Ksal. Gwardzista wyręczył ci wspaniały łuk. Wow! Otrzymałaś potężną broń. Mm. Trzymając łuk w ręku, nie mogłaś nie myśleć o swym ojcu, bezbrzędnym rozczarowaniu, które by poczuł, gdyby teraz cię ujrzał. Nie zasługuję na ten dar. Oczywiście wiem, że jesteś niezrównaną łuczniczką, ale i tak spytam, czy wiesz, skąd wzięła się nazwa tego łuku? Zawsze myślałam, że jest ona hołdem pamięci o naszych przodków. Zgadza się, ale oręż ten ma również stanowić symbol współczucia i zarazem siły. Stąd się nazywa. Gdy strzała tego łuku trafi w serce, ofiara nie poczuje bólu. Dzięki temu jest o wiele prościej odebrać komuś życie. Ten, ta broń nie jest jednak przeznaczona dla zabójcy Annabel. Winna ona trafić w ręce obrońcy, człowieka odczuwającego litość, w ręce kogoś takiego jak, jak ty albo twój ojciec. On na pewno by chciał, żeby struna serca należała do ciebie. Niech przypomina ci o tym, kim jesteś, a wtedy ochroni ciebie i twych przyjaciół. Dziękuję, kapitanie. Nigdy nie zapomnę, kim jest, kim jestem i będę wspominać pańskie słowa za każdym razem, gdy naciągnę cięciwę. Bardzo mnie to cieszy. Gdyby twoi rodzice nadal żyli, byliby z ciebie bezgranicznie dumni. Oficer spojrzał na chylące się ku zachodowi słońce, smutek wypełnił jego oczy. Idźcie już, bo jeszcze rada znajdzie kolejny powód, by was ukarać. Wiatr... Wyatt nie zdoła ustać na nogach. Co poczniemy? Wezmę go na plecy. Razem z Deliach pomogłaś kapitanowi przenieść rannego na plecy Reinholda. Mm. Reinhold wstał, usiłując udźwignąć Wyatta. Niestety były królewski rycerz okazał się zbyt ciężki. Mimo wysiłków Reinholda nogi Wyatta nadal spoczywały na ziemi. Chwila, uniosę go wyżej. Pomóż Reinholdowi nieść Wyatta.
Mm. Zdjąwszy rękę Wyatta z ramienia... Mm. Mm. Wyatta um, umieściła się na własnym karku. Połowa jego ciała spoczywała teraz na tobie. Mm. Reinhold, unosząc się dumą, nie chciał przyjąć twojej pomocy. Sam dam radę. Przecież mnie znasz, nie znoszę stać bezczynnie sto razy bardziej wolę zrobić coś, co mnie zmęczy, albo narazi na niebezpieczeństwo, albo jedno i drugie. Z tym się zgodzę. <laughs> Dziś jest pewnie najtrudniejszy dzień w jego życiu. Cieszę się, że na jego twarzy zagościł uśmiech, mimo okoliczności, w których się znajduje. Del- Delia podeszła do Wyatta i złapała go za rękę. Nie powinnaś go dźwigać, Annabel, to brzemię dla kogoś niższego statusu. Pozwól, że ja pomogę Reinholdowi. Delia, teraz wszyscy jesteśmy prostymi ludźmi. Ale przemierzymy tę drogę razem. Poprosiłabym cię o pomoc, ale jestem od ciebie wyższa, więc w tym akurat zadaniu lepiej się sprawdzę. Zawsze mogę unieść nogi Wyatta, żeby nie ciągały się po ziemi. Szkoda by było, gdyby zdarł sobie buty. Wyatt na pewno to doceni. Dziękuję, Delia. Wspólnymi siłami przenieśliście Wyatta przez boczną bramę, którą otworzył kapitan Gillot. Kapitanie! Dziewczyna przystanęła, widząc, jak kapitan Królewskiej Gwardii płakał na widok rannego syna opuszczającego mury zamku. Kapitanie Gillocie! Dotąd, do, dokąd się teraz udacie? Roz, poz, ro, rozbójnicy są naszymi przyjaciółmi. Najlepiej będzie, jeśli ruszymy do ich obozu, żeby na miejscu opatrzyć rany Wyatta. Dobrze, to niedaleko stąd. Jeśli wyruszycie od, od teraz, dotrzemy tam przed nadejściem nocy. W takim razie ruszamy. Im szybciej zajmę się plecami Wyatta, tym lepiej. Dziękuję za wszystko, kapitanie Gillocie. Mam nadzieję, że niedługo nasze drogi znów się skrzyżują. Uważajcie na siebie, moi drodzy. Z niecierpliwością będę wyczekiwać waszego triumfalnego powrotu. Po emocjonalnym pożegnaniu ruszyliście z Ginną w gęstej zieleni ścieżką. Gdy przekroczyliście granicę lasu, odwróciłaś się, spojrzałaś na drzewa, przygryzając wargę. O czym myślisz? Ujrzawszy jej niewinny uśmiech, postanowiłaś zachować swoje poczucie winy. Żal dla siebie, przynajmniej na razie. O niczym takim, chodźmy. Nie przeszłyście nawet kilometra i już byliście zlani potem. Życie, które dotąd wiodłaś, nie przygotowało cię do tego rodzaju trudu. Och, nogi Wyatta są cięższe niż myślałam. Powinnyście na chwilę zatrzymać się i odsapnąć. Jeśli będziemy robić przerwy, marsz do obozu Giseli się wydłuży. Nic z tego nie wzięliśmy, a po zmroku będzie nam trudniej znaleźć drogę. Co w takim razie zrobimy, Anabela? Do obozu Giseli jeszcze trochę zostało, ale jedno z nas powinno do niego dotrzeć przed zachodem słońca. Nasi przyjaciele pomogliby nam po pomóc nieść Wyatta, gdyby wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Mogę pójść na skróty i dojść do obozu Giseli, tak ja pamiętam, ostatnim razem pamiętam drogę. Dobrze, tylko na siebie uważaj. Mhm. Delia ruszyła w głąb lasu, niebawem zniknęła za drzewami. Odgarnęłaś kosmyk włosów yy, Wyatta. Twoje ręce zamarły, gdy ujrzałaś jego przystojne oblicze zamorzone osłabieniem. Wyliżę się z tego, gdy się z nim zajmiesz. Ale te rany, rany się zagoją, gdy je odpatrzysz i zaaplikujesz mu leki. Jesteś najlepszą uzdrowicielką na świecie. Jeśli przestaniesz w siebie wierzyć, nasza nadzieja osłabnie. Masz rację, muszę być silna. Reinhold uniósł ramię, które krzyżowało się z twoją ręką, za plecami Wyatta ścisnął twoją dłoń. I już jesteś silna. Nie wypieraj bólu, ale nie pozwolę, by wypełnił cię poczuciem winy, tak jak to się stało ze mną. Reinhold się odwrócił, ciężko westchnął, uszanowałaś jego pragnienie i podarowałaś mu, mu ciszę, o którą dyskretnie prosił. Niebawem waszym uszom dobiegł tu, tu, tu balny głos takiego. Zawsze ci się wydawało, że ten zbójca jest zbyt głośny. Tym razem jeden rumor, z jakim się zbliżał, bardzo cię ucieszył. Tam są! Waszym oczom ukazała się Gisella, za którą widać było kolejne znajome twarze. Rzuciwszy ci zaniepokojone spojrzenie, natychmiast kiwnęłaś ręką do rozbójników za jej plecami. Szybko tutaj! Ruchy, ruchy! Taki i jeszcze jeden muskularny bandyta zaczęli biec w waszą stronę, niosąc pokaźnych rozmiarów przedmiot. Gdy byli już blisko was, zorientowałaś się, że nieśli prowizoryczne nosze, które rozbójnicy musi, musieli na szybko skleić pod okiem, zgodnie z instrukcjami Giseli. To dla Wyatta. Taki ostrożnie wyswobodził Wyatta z rąk twoich i Reinholda. Na przodków miłosiernych, krew mu dosłownie cieknie z bandaży. Niech ci ręce nie zadrżą. Taki, opuść go na nosze, tak delikatnie jak potrafisz. Tak, tak. E, taki położył Wyatta twarzą do ziemi. Rozbójnicy krzyknęli z przerażenia, ujrzawszy rozmiar głębokości ran. Nigdy bym się nie spodziewał, że zobaczę naszego przystojniaka w takim stanie. Jest twardszy niż myślałem. Gdyby tego nie ujrzała na własne oczy, nigdy bym nie uwierzyła, że jego własny ojciec tak go urządził. Kapitan Gillot nie jest temu winien. Na ich obu spoczywa przysięga. Wyatt chciał, żeby ojciec jej nie złamał. Zaniepokojona przywódczyni rozbójników położyła ci rękę na ramieniu. Delia wszystko mi opowiedziała, ale i tak spytam. Jak się czujesz? Mam nadzieję, że ci nic nie zrobili. Mam się dobrze, zostałam wszystkiego pozbawiona, ale przynajmniej nie podnieśli na mnie ręki. To dobrze. Nic się nie martw, odzyskasz wszystko co z... i to z nawiązką. Uniosłaś głowę, by spojrzeć na ciemniejsze niebo i westchnęłaś. Gdzie się podziała Luna? Poleciała do Czerwonego Lasu, zaraz po twym powrocie do zamku. Podejrzewam, że wróciła do rodziny. Aha.
Luna to bystra dziewczyna. Przyleci do nas z powrotem, gdy tylko się dowie, że tu jesteś. Gizella machnęła zbójcą ręką. Ruszamy. Starajcie się nie trząsnąć naszami, żeby nie pogarszać ran. Taki i jego towarzysz ostrożnie unieśli nosze i ruszyli w twoją... Trzymając Deliah za rękę, poszłaś w milczeniu ich śladem, ani na, na chwilę nie opuściłaś oczu z twarzy Wyatta. Do obozu Giseli dotarliście już po zmroku. Taki zaniósł Wyatta do łóżka Giseli, za, mimo to zachoro, zachowywał przy tym wyjątkową ostrożność. Wyatt tak się, obu, tak się obudził, czując ruchy, jakby było poddane jego obolałe ciało. Ciężkie rany rycerz uniósł nieznacznie powieki, zobaczył twoją zaniepokojoną twarz, spróbował coś powiedzieć, ale jego głos był zbyt słaby. Wyatt, Wyatt! Na jego oczach pojawił się niemrawy uśmiech, po czym ranny znów zamknął oczy. Jest przekonany o własnej nieomylnie działano mu czasem na nerwy, ale muszę przyznać, że oddanie, jakim się traktuje, budzi szacunkiem. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdołam mu się za to odpłacić. Odpłacisz mu z nawiązką, jeśli dopilnujesz, by jego poświęcenie nie, doszło, nie poszło na marne. Droga współczucia. Nie poszło, nigdy się nie poddam. Będę dalej walczyć za mój lud, za Trespia. Świetnie tak się trzymaj. Nie możemy stracić naszej dzielnej królowej, mm, która potrafiła wydrzeć się do twierdzy Ksaelów. O matko, jaki długi ten odcinek. Dokonałam tego wyłącznie dlatego, że byłam na, mogłam na was liczyć. Zawsze będziemy u twojego boku, Anabella. Dziękuję. Ej, a nie wiesz, nie musisz przed nami padać na kolana? Posyłając przyjaciołom szczery uśmiech, odwróciła się w stronę Wyatta, żeby obejrzeć jego plecy. Mm, przygryzając wargę, zaczęłaś odwijać mm, przysiągnięte krwią bandaże. Twoim oczom ukazał się przerażający widok. Znów z trudem powstrzymałaś się przed płaczem. A ja myślałam, że to Ksaelcy ze mną okrutnie obeszli się. Będzie dochodził do siebie długie miesiące, o ile w ogóle do tego, z tego się wyliże. Wyzdrowieje, wiem to. Przymknęłaś delikatnie rany. Wyatt z kawałkiem tkaniny machającej w wiadrze wody. Przejrzysta ciecz szybko zyskała czerwony odcień. Coś potwornego, zaraz zrobi mi się niedobrze. Ten widok nie jest dla takich dziewek jak ty, wielkooka. Nie patrz, jeśli to kosztuje cię zbyt wiele. Ale ja chcę tu być dla Wyatta. Spokojnie, Delia. Wyatt wie, że ty jesteś. Wyjdź na zewnątrz i zaczerpnij świeżego powietrza. Będziemy szykować kolację. Taki mm, jest beznadziejnym kucharzem, więc chętnie skorzystam z twojej pomocy. Ej! Reina zignorowała protesty urażonego gargotłuka i zaprosiła Deliach bliżej ogniska. Taki poszedł za nimi, mrucząc niezadowolonym pod nosem. Teraz w namiocie zostali już tylko Reinhold i Gisela. Skupiłaś się w pełni na plecach Wyatta.
Na szczęście wskutek utraty krwi Wyatt wciąż był nieprzytomny, co oszczędziło mu dodatkowego bólu i cierpienia. Otrzy- zatrzymałam krwawienie, ale potrzebuję mnóstwo leków. Jeśli znajdę wszystkie niezbędne zioła, Wyatt wróci do zdrowia za mniej więcej dwa miesiące. A blizny znikną, ale poprawie albo zupełnie. Mm. Po posiadłości Pielów są wszystkie odmiany ziół. Jeśli <clears throat> się pośpieszymy, moglibyśmy je zabrać, zanim na miejsce przybędzie straż. Z tego co wiem, skarbnik będzie potrzebował kilku dni na zebranie oddziału tego zadania. Ten przeklęty łajdak musi znaleźć zaufanych ludzi, którzy przewiozą wszystkie cenne rzeczy od razu do jego posiadłości. Co za gnida! Nie inaczej, ale dzięki temu mamy przynajmniej trochę czasu. Powinniśmy się jak najszybciej tam udać. Im wcześniej dotrzemy na miejsce, tym więcej zdołamy zabrać przed przybyciem strażników. Wolałabym nie zostawiać teraz Wyatta, ale być może faktycznie nie mamy innego wyjścia. Prócz leków musimy też zgromadzić odpowiedni zapas gorzkiej mięty dla ciebie. No tak. Skrzyknę ludzi. Wyruszymy po kolacji. Reinhold zerknął w stronę ogniska, na którym zbójcy dusili jakieś mięso. Taki zanurzył w potrawce palec, żeby je spróbować. Mmm, pycha. Zachwy- zachwycony pierwszym wrażeniem wsadził rankę całą dłoń. Straciłem apetyt. Lepiej się przyzwyczaj, paniczu, teraz jesteś jednym z nas. Chodź, zjesz razem z nami. Nasze żarcie jest całkiem do zniesienia, wierz mi. Niech ci będzie, tylko nie poczuj się urażona, jeśli puszczę pawia. Potrzebuję czasu, żeby do tego wszystkiego przywyknąć. Ej, szczegóły zachowaj dla takiego. Gisela zwróciła się w twoją stronę z szerokim uśmiechem na twarzy. W normalnych okolicznościach odpowiedziałabyś jej tym samym. Idziesz z nami, no nie? Spojrzałaś na Wyatta, odkąd ostatni raz otworzył oczy. Nie poruszył ani jednym mięśniem, ale oddychał równo i spokojnie. Chcę jeszcze trochę pobyć z Wyattem. Rozumiem. Mimo wszystkiego powinnaś coś zjeść, żeby odzyskać trochę sił. Przyniosę ci miskę, aby wszystko będzie gotowe, możesz zjeść tutaj z Wyattem, z nim wyruszymy po lekarstwa. Dziękuję, Gisela. Gisela i Reinhold wyszli z namiotu. Nagła cisza przyniosła ci ukojenie, przypominając jednocześnie, jak bardzo byłaś zmęczona. Do namiotu przedostał się chłodny, nocny wiaterek. Zadrżałaś, spojrzałaś na nagie plecy Wyatta. Na pewno jest mu zimno. Przykryłaś mu nogi kocem. Przepraszam cię, Wyatt, ale twoje rany muszą pozostać odkryte. Poczułaś potężne zmęczenie, które niebawem kompletnie cię z- zmogło. Usiadłaś obok Wyatta, żeby osłonić go przed wiatrem. Pod... Pół leżąc na pos- posłaniu, opadłaś na brodę na złożonych rękach. Odpocznę chwilę i przed wyprawą do posiadłości Pielów. Spokojny oddech Wyatta był niczym kołysanka. Migotliwy blask świecy stawał się coraz oglejemszy, a w końcu pogrążyłaś się we śnie.
Za drzwiami wyrwał się chłód ostrza. Hmm? Spojrzałaś na kindżal przyknięty do twojego podbródka. Spo... Znajdował się daleko od szyi. Nie zagrażał więc twojemu życiu, ale i tak wzbudził w tobie strach. Ostrożnie odwróciłaś głowę, twoim oczom ukazała się budząca grozę postać. Miło ci się spało, co? <gasps> O nie, dobra kochani, this is the end of this odcinek. Kończymy szybciutko, bo jest odcinek totalnie długi, chyba z godzina trzydzieści prawie. I love you guys so much, dziękuję za ten odcinek, papatki.